11 lipca, niedziela, Jeruzalem, Księga Życia. Aby zyskać prawdziwe bogactwo, aby uciec przed ułudą fałszywych skarbów, aby iść za Chrystusem wolny i radosny, zdecydowałeś się poślubić ubóstwo. Na skutek grzechu, którego jesteś równocześnie ofiarą i sprawcą, nie możesz iść ku Bogu, nie odwróciwszy się najpierw od samego siebie i od świata. Ani poczynania starego człowieka, ani przemijającą postać tego świata nie mogą cię ubogacić. Człowiek traci rozum w dostatku i staje się podobny do bydląt na rzeź prowadzonych. Niech twe ubóstwo, odwracając cię od złudzeń i ciężarów, które przytłaczają i wabią ze wszystkich stron, otworzy cię na prawdziwą wolność ogołocenia i radość otrzymanego już teraz stokroć. Zostałeś wezwany do przejścia przez ciasną bramę, której żaden bogacz przekroczyć nie może, abyś w pełni i na zawsze posiadł prawdziwy skarb i wieczne dziedzictwo. Bóg bowiem wybrał ubogich tego świata na bogatych w wierze oraz na dziedziców królestwa przyobiecanego tym, którzy Go miłują. Niech to pełne nadziei spojrzenie będzie światłem i radością Twej drogi, abyś zawsze wiedział, jaka to mądrość Cię prowadzi. Niech Bóg da Ci światłe oczy serca, byś wiedział, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych.